Siema widzowie, witam was na moim kanale w kolejnym odcinku z Baldi Basic Classic Remastered. Dzisiaj sobie zagramy w tryb urodzinowy, ale jeszcze zanim to zrobimy, zostawcie suba oraz łapkę w górę, ja już nie przedłużam, możemy zaczynać. Więc story mode oczywiście. Jestem ciekawy, też można zrobić e, sobie odcinki z Endless Mode, ale to jest chyba taki nieskończony tryb, więc nie wiem jak, na jakiej zasadzie to działa, bo jeszcze w to nie grałem.
Oh, hi. Welcome to my party.
Ale Baldi ma swoją urodzinową czapeczkę, widzę. Zobaczmy, czy możemy tym razem pojechać autobusem w tym trybie. Ale coś mi się jednak wydaje, że nie. Więc czemu by po prostu nie iść po pierwszego notebooka?
Questions correctly.
jedenaście, e, sześć, no i oczywiście trzy.
Great job. You're doing fantastic. You're doing fantastic.
Baldi jest szczęśliwy. Zobaczymy, co dostaniemy, bo jak pamiętam dobrze e, z oryginalnej tej wersji urodzinowej, e, nie grałem w nią za dużo, ale tam jedną, dwie gierki, to to są losowe itemy totalnie, więc zobaczmy, co dostaniemy, ale wygląda na to, że dostaliśmy coina.
You did great. Come here and get your prize. Just click on it with the interact button to pick it up. Then, when you find something you can use it on, use the item button on the object with the quarter selected. That's how you use items, you know.
Wszędzie tutaj latają balony, których niestety nie możemy popychać i to trochę słabo. A może? W tamtą? Nie, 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 nie możemy popychać, one nawet przelatują przez teksturę biurka, okej.
Problem one. Zero plus eight equals...
zero plus osiem. Mógłbym tutaj nacisnąć zero, ale zero, nacisnę osiem.
I can't believe it. You're incredible.
cztery plus osiem. Okej.
Problem two. I can't believe it.
dwanaście. A tutaj nie znam odpowiedzi niestety.
You're
No, Baldi mnie będzie gonił. Znowu. Och, Baldi, ty znowu mnie gonisz. No dobra. I teraz pytanie, czy wykorzystać taktykę z poprzedniego odcinka, tylko troszeczkę ulepszoną. Czyli troszeczkę tu podbiec teraz na sprincie, ale stamtąd może wyjść principal, dokładnie przewidziałem przyszłość. Eee, kurde, no chciałbym wejść tutaj. Ale niestety nie mogę, bo principal mnie złapie i będzie, że wchodzę do pokojów dla personelu czy coś. Zobaczmy, co my tutaj mamy. Tu chyba wcześniej były nożyczki, ale też jednak są nożyczki, czyli to jest jakby to samo, tylko po prostu ten, kto nie zapamiętał, co jest w oryginalnej wersji, to nie będzie pamiętał, co jest w tej wersji, gdzie nie wiadomo, co gdzie jest tak naprawdę. I to jest w sumie bez sensu. Wolałbym, żeby te itemy były losowe. Byłoby to o wiele ciekawsze. Ale Baldi już mnie tutaj goni. No nie. Dobra, mam nożyczki. Mam nożyczki. Papa.
Cyk. Chodzimy sobie do klasy. Tam coś jest, nie mam pojęcia co to. Ale możemy w sumie zobaczyć time. To jest zegarek, którym możemy e, nastawić budzik i Baldi sobie pójdzie w tamto miejsce, gdzie właśnie leży sobie ten zegarek. cztery minus cztery, zero i no, no, no osiem, nie wiem, cokolwiek. I teraz spróbuję postawić ten zegarek w, powiedzmy, tym miejscu. Niech sobie tam będzie. I Baldi tam za chwilę pójdzie, jak zadzwoni ten zegarek oczywiście. I teraz mogę iść też tutaj, gdzie mamy ogromny tort i nie mamy wyjścia. Oczywiście, standardowo. Jeżeli to jest z oryginalnej wersji, to tu będzie batonik. A jednak nie. Em, Baldi! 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 Zostaw mnie. Naprawdę. Spróbujemy sobie jeszcze raz to zagrać.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Ale nie sądziłem, że Baldi mnie tak szybko złapie.
That's me.
E, story mode oczywiście. I możemy zaczynać. Jestem najbardziej ciekawy też tego trybu właśnie z dema.
Oh, hi.
Więc co tam będzie?
Welcome to my party.
To się za chwilę przekonamy tak naprawdę. Nie mam totalnie pojęcia, co się teraz stało. Właśnie robiłem pierwsze zadanie. Zrobiłem je dobrze i jednocześnie zaliczyło mi się drugie jako źle. Nie wiem, o co z tym totalnie chodzi. A i jeszcze dostałem batonika na start za zamiast coina, więc jednak to jest losowe. Myślałem, że nie jest. Ale tak, zamiast biec teraz moją taktyką standardową w Baldim, pobiegniemy sobie w tą stronę, bo jestem ciekawy, co by się stało, gdybyśmy, a raczej taktykę pójścia od razu w tą stronę, jakby w lewo, a nie w prawo. Yy, I zobaczymy, czy tak uda nam się tą grę przejść. Ale tak, widzę już tutaj, no, kogoś, kto nam utrudni życie. Papa. Okej. Co to jest? Okej, to jest losowe. Dostałem budzik. E... Baldi poszedł naokoło. Albo i nie, bo on idzie chyba pomiędzy pomieszczeniami. E, siedem minus trzy. To jest oczywiście cztery. zero plus pięć. Mógłbym napisać zero, ale napiszę pięć. No i nie wiem, cokolwiek. Teraz tak. Zostawię tu budzik.
No running in the hall.
No nie! Jedz to! Nie! <laughs> Nie, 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 nie.
Fifteen seconds. Detention for you.
Przypał.
Your parents will hear about this one.
No to niezłe jaja. Dobra. Baldi. Baldi.
Właź tu! Sekundy zabrakło, naprawdę.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Naprawdę zawsze musi tej sekundy albo czegoś zabraknąć. To, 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 to już jest przesada.
That's me!
<laughs> Postanowiłem robić wszystkie pytania źle, tylko po to, żeby zobaczyć, jak ten Baldi może być szybki już przy drugim notebooku. I, i chyba jest mega szybki. Chyba się mega wkurzył. Baldi, zostaw mnie. Baldi, zostaw. Dobra, ja jako główna postać tej gry, zanim jeszcze zginę, chciałbym powiedzieć, że za chwilę zostaniesz popchnięty! A jednak nie. Uciekamy. Biegnij szybciej. Biegnij. Speedrun. Po batona biegnij, ale nie, bo tu itemy są losowe. Em, czemu ty se przejechałeś przez tego Baldiego? Miałeś go popchnąć. Dobra, weźmy ten prezencik. Zobaczmy, co to jest sobie jest. Tędy bym nie mógł przejść. Albo nie, wolę tamten prezencik, jest bliżej wyjścia. Baldi, zostaw mnie. O! No i co teraz? Idziemy stąd, uciekamy. Trochę jaja zrobiłem z tym, przypał niezły, że zrobiłem wszystko specjalnie źle. Tylko po to, żeby zobaczyć, jak on jest szybki, jak teraz mogę rozwiązać inne notebooki. I zobaczyć, jak jest jeszcze szybszy. Baldi?
No running in the hall.
Nie, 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 nie. Ale jednak wolę.
Fifteen seconds. Detention for you.
Dobra.
Your parents will hear about this one.
Już wolę być w pokoju dyrektora. Baldi wie, gdzie ja jestem. Ale mam coina. A to znaczy, że weźmiemy sobie coina. Cyk. I pobiegniemy szybko do jakiegoś automatu, który jest tu na przykład. Tylko czy możemy z niego kupować raz? Oto jest pytanie. trzy, dwa, jeden. Dostaliśmy kłódkę. Fajnie. Nie, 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 nie. Papa. Okej. Co my tutaj mamy? Nożyczki, dobra. No to już się ciebie nie boję. Playtime. O nie, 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 nie. Dobra, papa. Playtime, idź sobie. Naprawdę. A popchnij mnie, dawaj. Idziemy. Okej. Dzięki za podwózkę. Ja już sobie dalej sam poradzę. Ej, nie musiałeś. A, a, ja bym wolał tu. Okej. Biegniemy sobie jak najszybciej. Tym razem nie dam się popchnąć. Okej. Zobaczmy, co my tutaj mamy. Kaseta. Okej. Tutaj znowu zrobimy wszystko źle. Zobaczymy, czy Baldi będzie jeszcze szybszy. Baldi już dosłownie uderza tą linijką na speedrunie. O nie, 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 nie rób tego. Dobra.
Okej. To i tak nie... Mi się wydaje, że on mógł popchnąć Baldiego w oryginalnej wersji. Um, czy Principal widział,
I'm gonna take your candy. Thanks for the generous donation.
że biegłem?
Twenty seconds.
No niestety tak, ale zabrał mi kłódkę.
Detention for you.
Mogłem zamknąć te drzwi i mieć spokój od nich wszystkich już na zawsze, ale tak.
Your parents will hear about this one.
E, gdzie jest kaseta? Okej, tutaj jest odtwarzacz kaset. Baldi nie wie, gdzie my jesteśmy. Prawdopodobnie. Cyk. On jest teraz głuchy. To znaczy, że weźmiemy sobie za chwilę prezent. Zrobimy znowu wszystko źle. Zobaczymy, czy Baldi będzie jeszcze szybszy. Jeżeli w taki sposób uda mi się przejść tą grę, robiąc wszystko źle, to ja naprawdę nie wierzę sam w siebie. Ale tak. Czas uciekać, bo będzie przyjemnie. Principal by mnie już złapał. Ale ja sobie pobiegnę. Mam nadzieję, że Baldi nie zaskoczy mnie z, tam, z tej strony, ale jednak nie, bo słyszę go gdzieś tam po, po lewej stronie. I tak. Tylko teraz wolałbym naładować staminę. Teraz dopiero otworzyć te pomieszczenie, jednak rozwiązałem tą książkę. No to teraz mamy przypał. Ale tak, przyzwałem go tutaj w ten sposób. Więc on obiegnie tu naokoło. Tak przynajmniej powinno być dokładnie. Więc nie jest aż tak źle, jak powinno być. Otworzymy sobie te drzwi. Nie ma czasu na ładowanie staminy. I spróbujemy za chwilę rozwiązać tego notebooka, który jest tutaj, chyba że już go rozwiązałem. I to jest właśnie pytanie. Słyszę gdzieś tam playtime, ale tego notebooka jeszcze nie rozwiązywałem, nie chce mi się biec po to.
I'm gonna take your candy.
Znowu robimy wszystko źle. I tak.
What? No items. No items. No.
Cokolwiek!
Thanks for the generous donation.
Cokolwiek! Biegnij po ostatniego notebooka! Udało się! Co z tego, że Baldi stoi przy drzwiach? Zrobiłem wyzwanie, w którym tak naprawdę robiłem wszystko źle i zebrałem siedem notebooków. Co z tego, że nie uciekłem? Ale tak, znowu robimy wszystko źle i Baldi mnie złapał, ale się udało.
Mm.
Baldi's Basics in Education and Learning.
Może i nie udało się tego przejść, ale <laughs> robiłem wszystko źle i, i tak zebrałem siedem notebooków, jak on był na speedrunie dosłownie szybki.
That's me!
Nie wiem przypadkiem, czy on nie był przypadkiem szybszy niż e, siedem notebooków, gdybyśmy normalnie rozwiązywali. Ale tak, ja wam dziękuję za oglądanie, zostawcie suba oraz łapkę w górę. I widzimy się już w prawdopodobnie kolejnym odcinku, nie, nie ostatnim raczej, bo jeszcze myślę, że <laughs> wiele razy tu wrócimy i spróbujemy poprzechodzić te tryby. Albo jakiś endless mode, które tutaj są. Ale tak, widzimy się w następnym odcinku, gdzie będziemy sobie przechodzić ten demo styl. Zobaczymy, co tam jest. A ja wam dziękuję za oglądanie, do zobaczenia i cześć.